Cześć, chciałem Wam dzisiaj pokazać i powiedzieć parę słów na temat głośnika <clears throat> Gogen, firmy Gogen. Party Speaker, tak jak tutaj piszę, to jest głośnik przenośny po prostu z wbudowanym akumulatorem. Jeśli będzie się odbijać światło, tak teraz, o sorry, ale niestety muszę nagrywać pod światło, pod okno. Dosyć się pochmurzyło, jest pochmurna pogoda i tak trochę sztucznego światła, trochę naturalnego z okna, no ale musimy sobie jakoś poradzić. Co tu możemy powiedzieć o głośniku? Tu są parametry po polsku. Tu tam wszystkie informacje, może zbliżymy troszeczkę. Teraz ładnie widać. Wyświetlacz wbudowany LCD od góry, tak jak tutaj, tu jest na tym obrazku. Bluetooth 2.1, karaoke, czyli jest mikrofon w komplecie. Tuner cyfrowy FM do 30 stacji można zapisać w pamięci. Dwa wyjścia USB, czyli muzyka z pendrive'a, obsługiwane formaty to MP3, wejście na mikrofon, 6,3 mm jack AUX 3,5 mm, pasmo przenoszenia fal radiowych i wbudowany akumulator 4 Ah 12V, moc głośników 2 razy 30 W. Więcej tutaj raczej na samym pudełku nic nie ma. Wyciągniemy go teraz z pudełka, zobaczymy, jak to faktycznie ten głośnik wygląda. Ok, pudełko rozpakowane. W pudełku jest sama instrukcja. To chyba nam nie będzie potrzebne, mam nadzieję. Mikrofon. Myślałem, że ta siatka jest po prostu, nie wiem, ona... <laughs> Myślałem, że ta siatka wypadła, czy coś takiego. Ona jest chyba tak po prostu zamontowana, bo widać, że ona nie jest, tak jest z kąta trochę. Sam mikrofon nie robi wrażenia jakiegoś najbardziej tandetnego. Zobaczymy, jak będzie zbierać dźwięk. I kabel do ładowania samego głośnika. Myślałem, że jest jakiś zasilacz, a to po prostu zasilacz jest zbudowany. Dobra. Tak, sam głośniczek tak wygląda. Bardzo fajne jest to, że ma rączki do noszenia. Ta jedna i druga. Z obydwu stron fajnie może głośnik być należąco, na stojąco. To może sobie też jeszcze ściągniemy. Ok.
I sam panel sterowania. Dobrze, może go zobaczymy, czy jest naładowany. Jak nie, to będę musiał go podładować. A i sama antena od radia. Tak wygląda. Dobra, włączymy go sobie teraz. Zobaczymy, czy jest naładowany. Sam wyświetlacz widzę, że nie jest jakiejś rewelacyjnej jakości, ale coś tam na nim widać. Ok, pierwsza piosenka. Włączymy sobie mega bas, podbicie basu. Zobaczymy, jak to będzie grać. Powiem wam, że jest mega. <laughs> Nie sądziłem, że to tak będzie naprawdę fajnie grać. Zobaczymy sobie może następną piosenkę. Jeszcze. Przewijanie działa, jest dosyć wolne, ale działa przewijanie. Nie mam do czego tego porównać. Naprawdę, ja mam w domu i kino pod telewizorem, podpięte pod telewizor i głośniki przy komputerze, także mam porównanie, jeśli chodzi o jakość dźwięku i siłę dźwięku, ale nie mam drugiego takiego konkurencyjnego głośnika innej firmy, coś takiego, żeby można było porównać, zestawić te dwa głośniki, a to jest raz, a dwa. Ciężko jest pokazać to przez mikrofon w aparacie, bo wy będziecie słyszeć tak dobrze, jak będzie mikrofon w moim aparacie, którym nagrywam, także ciężko to jest pokazać, ale możecie mi wierzyć, głośnik gra naprawdę świetnie. Jestem mega zaskoczony pozytywnie tym głośnikiem, byle posłużył trochę. Ja czytałem w komentarze Na stronie, w sklepie, w którym kupowałem ten głośnik, byli wszyscy bardzo pozytywnie zaskoczeni właśnie jakością dźwięku i długością trzymania na baterii. Także powinien ten głośnik posłużyć. Ok, omówimy sobie jeszcze na szybko panel sterowania w tym głośniku. Wejście na mikrofon 1 i mikrofon 2, czyli można na dwa mikrofony na raz podłączyć. Zewnętrzne źródło dźwięku, czyli AUX, dwa USB, 1 i 2. Tutaj można właśnie funkcją teraz wybierać sobie po kolei źródła. Tak, nie wiem, czy tutaj widać chyba na wyświetlaczu. Przełączanie między pierwszym a drugim USB. Bluetooth, czyli on teraz szuka urządzenia po Bluetooth. Wyjście AUX. Radio.
Marcina Zaborskiego zadebiutował nie będzie to.
Radio ładnie zbiera. I od nowa wejście USB 1. Echo, czyli taki bajer dodatkowy, jakiś tam pogłos delikatny. Widać, to się tutaj pojawia na wyświetlaczu. Echo. Light, czyli zmiana, są cztery tryby podświetlania. Miganie na czerwono. I od nowa. Pierwszy tryb, a teraz jest wyłączony. I od nowa teraz pierwszy tryb po kolei. Gdy przytrzymamy dłużej, to zgasimy ten rant, a jeszcze będzie czerwony. Wyłączymy teraz czwarty raz naciskając i przytrzymując, wyłączymy panel. O, wyłączymy. Następna funkcja to jest przełączanie podczas USB, przełączanie się między folderami. Equalizer, czyli tutaj jak widać classic, teraz jazz, rock, flat, pop i classic. Przyciskiem P-Mode przełączamy się albo powtarzać ma jedną piosenkę, albo wszystkie w folderze, albo wszystkie chyba na pendrive. Chyba tak to będzie. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie. Przełączanie piosenki następnej i pauzowanie, czyli zatrzymywanie i puszczanie dalej piosenki lub skanowanie na tym samym przycisku, skanowanie po Bluetooth, czyli załączenie skanowania. Przycisk od superbasu.
Jest delikatna różnica. Przełącznik on-off, pokrętło od pogłaszania samego głośnika i od pogłaszania mikrofonu podłączonego. I Wam na dzisiaj podziękuję za uwagę. Jeśli chcecie, to pytajcie w komentarzach, jak wrażenia po dłuższym czasie użytkowania, za kilka dni, chociaż na dworze, ja go będę używał głównie na dworze, do, nie wiem, na ogródku jak coś robię, coś takiego pod altaną. W domu mam na czym słuchać muzyki, a w ogródku nie za bardzo, także będzie głównie na dworze. Wiadomo, na noc będzie sprzątany, bo nie jest odporny na warunki atmosferyczne, ale naprawdę jestem zadowolony. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do następnego, hej!
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.